Witam w tutorialu usuwania szumu z nagrania w programie Audacity. Najpierw będziemy potrzebowali nagrać ścieżkę dźwiękową, z której potem usuniemy szum. W tym celu klikamy na przycisk Nagrywaj i nagrywamy na przykład swój głos. Dziękuję za skorzystanie z mojego tutoriala usuwania szumu. Klikamy na stop, kończymy nagrywanie. Zostawiłem tutaj obszar ciszy, który potem będzie potrzebny do uzyskania profilu szumu. Teraz, gdy mamy już to nagranie, należy zaznaczyć na ścieżce dźwiękowej właśnie ten obszar względnej ciszy. Zaznaczamy. Następnie wybieramy opcję usuwanie szumu z menu efekty. Teraz musimy kliknąć na uzyskaj profil szumu. Okno dialogowe jest teraz zamykane, co moim zdaniem nie jest intuicyjne, ponieważ profil szumu został w tym momencie uzyskany. Następnym krokiem jest zaznaczenie całej ścieżki, skrót kontrol A. Następnie ponownie wybieramy usuwanie szumu z menu efekty. Parametry proponowane przez program powinny być wystarczające. Zaznaczamy usuń i klikamy OK. Widzimy wizualnie, że szum został zredukowany. Na koniec przedstawiam porównanie nagrania oryginalnego z wersją odszumioną. Dziękuję. Dziękuję za skorzystanie z mojego tutoriala usuwania szumu. Dziękuję za skorzystanie z mojego tutoriala usuwania szumu.